Witajcie w moim następnym filmie. Jak widzicie, dzisiaj znowu będziemy coś grzebali przy renówce, przy Megance. Ja mam w niej parę rzeczy do porobienia, ale na początek w tym filmie pokażę Wam, jak zrobić taki podstawowy serwis, filtry i oleje. Będziemy wymieniać olej silnikowy, wymienimy sobie tutaj filtr powietrza oraz filtr kabinowy. Te trzy rzeczy w jednym takim filmie, taki podstawowy serwis, jak sobie to samemu przeprowadzić. Zaczynamy od wymiany oleju. Także schodzimy do samochodu i po kolei co jak. Jak widzicie, jesteśmy już pod samochodem. E, także zaczynamy od spuszczenia oleju. Ja już zdemontowałem tutaj dolną osłonę tą plastikową silnika. Ona się jest przekręcona na kilka śrub, szóstek. Nie ma sensu tutaj tego pokazywać. Korek spustowy oleju znajduje się tutaj. Wcześniej odkręcamy korek u góry, przez który wlewamy olej do silnika, tak żeby nam wszystko ładnie ściekało. Tutaj odkręcamy za pomocą takiej nasadki kwadratowej, rozmiar ósemka. Także to tym podchodzimy, odkręcamy i spuszczamy olej z silnika. Tak więc jak widzimy, tutaj nam już olej ścieka z silnika. Tak wygląda koreczek. Tak, na ósemeczkę kwadrat. Tu jest podkładka miedziana jego. O, o. Dziwne światło, nie chce mi tak... O, chwycił ostrość. Tą podkładkę oczywiście będziemy wymieniać, ale do niej przejdę, jak będziemy zaraz zakręcać. No i teraz szukamy filtru oleju. Filtr oleju puszkowy znajduje się tutaj z przodu. O, tam on jest. Taki malutki, jak to przy wszystkich renówkach benzynowych. Także zakładamy tam na niego klucz i będziemy go zaraz tutaj odkręcali. Tu w międzyczasie ścieka, o, ścieka, spadł klucz. Także zakładam sobie tam klucz i odkręcam ten filtr oleju i wyciągam go. Tutaj mam otwarty w międzyczasie, bo to ścieka, ścieka ten olej, żeby sobie ładnie wszystko zleciało i luzuję puszkę. Tak więc poluzowałem sobie tą puszkę od oleju. Automatycznie jeszcze trochę poleciało bardziej, że teraz kiedy odkręcacie, uważajcie, bo na pewno w puszce tutaj wam coś poleci. Tu po Megance jest tak zrobione, że zaraz poleci na taką półkę w silniku. Ach, i w ogóle będzie ciekło wszędzie.
Także trzeba być przygotowanym na to, że olej po prostu ubrudzi nam całość. Odkręcamy tą puszkę w miarę szybko, żeby nam jak najmniej... O, i wylewamy też z niej olej. I zobaczcie, tam mamy to gniazdo. Widać, tam będziemy przykręcać. Tutaj znajduje się bagnet oleju, taki króciutki na samym dole. Także ja zawsze czekam, słuchajcie, oczywiście olej musi być silnik rozgrzany, żeby ładnie całość nam tego oleju spłynęła, szczególnie jeżeli na przykład dajecie jakąś ewentualnie płukankę, więc w ogóle na spokojnie poczekać, aż całość zleci i wtedy dopiero yy, zakręcać korek, nie śpieszyć się. Więc zakładamy, przygotowujemy sobie nowy filtr oleju. Znowu, żeby nie było za dużo reklamy. Przed założeniem nowego filtra oleju, słuchajcie, tą warstwę tej uszczelkę smarujemy leciutko filtrem olejowym, po prostu z palca. Jeszcze troszeczkę nałożę sobie. O. Smarujemy taki, taki filtr olejowy, żeby uszczelka nam się ładnie ślizgała. Jednocześnie przygotowujemy sobie nową tutaj podkładeczkę. Słuchajcie, to nie jest po prostu zwykła podkładka miedziana, żebyście wszyscy, szczególnie na początku szczególnie mają Renault, słuchajcie, to nie jest zwykła podkładka miedziana, to jest tak zwana podkładka miedziana, na przykład no, dmuchana na to mówią. Ona jest taka dosyć gruba, w środku jest pusta i ona ma to do siebie w momencie, kiedy dociskamy korek, ona się spłaszcza i uszczelnia. Jeżeli założycie zwykłą miedziuchę, po prostu będzie Wam ciekło. Także bardzo ważne jest przy każdej wymianie, wymieniamy nową podkładkę i zakładamy y, po prostu tą podkładkę miedzianą, nową. No inaczej po prostu będzie Wam ciekło, także to jest bardzo ważne. To kupujcie po prostu w każdym motoryzacyjnym albo sobie kupić kilka sztuk na Allegro z złotówkę za sztukę, także nie ma problemu. Także zakładamy teraz nowy filtr oleju. Ciężko będzie chyba mi teraz tutaj jednocześnie kręcić i świecić. Tam muszę założyć nowy filtr oleju. Także a może spróbuję. Tylko oczywiście nic nie jest nigdy, nie świeci to światło tak, jakby miało świecić. Ale dobra, lecimy, lecimy na żywo. Oczywiście wszystko, wszystkie kable lecą standardowo.
O, dobra. Także tam wkręcamy. Tam jest dosyć dużo miejsca, ten filtr nie jest duży, także nie ma problemu. Gwint jest normalny, prawostronny, także bez, bez problemu go sobie możecie załapać. Lepiej widać, że przykręcamy. Także widzicie, mamy nowy filtr. Teraz jak dokręcać filtr? Słuchajcie, dokręcamy go ręką. Ile macie siły, aż poczujecie, że już dalej nie idzie. I ja w tym momencie robię takie coś zawsze, że zakładam klucz do filtra oleju i robię nawet nie jedną trzecią obrotu, żeby on był na pewno dokręcony. Teraz zakładamy tutaj nowy koreczek. Oczywiście przetrzemy to sobie tutaj, tą powierzchnię. O, cały czas nam będzie oczywiście tutaj kapało, to jest normalne. Słuchajcie, nowy korek. Znaczy korek, korek akurat zakładam w tym przypadku stary, bo on jest dobry. Tylko z nową oczywiście obowiązkowo tą podkładką miedzianą. Dokręcamy. Tak. I jego nie przykręcamy mocno. Słuchajcie, jego przykręcamy osiem niutonometrów. Także ja sobie zakładam. Już. Jeszcze raz sprawdziłem. Dokręcone. Ok, no to tu mamy. Oczywiście tutaj, gdzie Wam poleciał olej od filtra i tak dalej, to sobie wyczyścić ładnie, żeby nie było żadnych e, starych śladów oleju. No i przechodzimy do góry, uzupełniamy olej. Tak więc jesteśmy, słuchajcie, już u góry. Tutaj mam przygotowany bagnet oleju, sobie już go wyciągnąłem. Nalewamy oleju. Ile tego oleju nalewamy? Słuchajcie, tu mam oczywiście silnik jeden sześć szesnaście V, K cztery M. W tym przypadku jest to około trzy przecinek osiem litra. Niecałe cztery litry, także spokojnie banka czterolitrowa powinna Wam wystarczyć. Nawet jeszcze trochę zostanie na ewentualnie dolewki. Także wlewamy olej. Jak już tak będzie mniej więcej trzy i pół litra będziecie mieli wlane, to możecie przestać, sprawdzić bagnetem, ile tego oleju macie. Tak więc nalałem olej, wsadzam bagnet. Słuchajcie, wejście do bagnetu znajduje się tam na dole. O, widać, myślę, że widać. Wsadzamy sobie bagnecik.
O, cię, ciężko, ciężko jakoś tutaj chodzi w tym samochodzie. Wsadzamy sobie i sprawdzamy, ile tego oleju tam na bagnecie mamy. W bagnecie mam połowę oleju idealnie, także zakręcamy sobie korek, oczywiście wkładamy bagnet. I co teraz? Odpalamy samochodzik na chwilkę. Wsiadamy. O, o ten check engine to jest właśnie jedna z rzeczy, które tutaj muszę się zaopiekować, ale o, stan oleju ok. Silniczek chwycił ciśnienie, zgasła nam kontrolka oleju, już się rozprowadziło. Chwilkę pochodzi, pozwólcie mu, żeby chwilkę pochodził i zgaście. No i dobra, teraz słuchajcie, po chwili jeszcze dla pewności, bo na pewno trochę poszło oleju w, prawda, w układ, poszło trochę oleju w filtr, także tam na pewno coś jeszcze ubyło z bagnetu, także jeszcze za jakąś chwilę sprawdźcie, ewentualnie coś dolejcie oleju, ile potrzebujecie. Natomiast przechodzimy do kolejnej tutaj rzeczy, czyli wymiana filtra powietrza. Tu, tu, tu jakoś sobie pora. O, filtr powietrza znajduje się tutaj. Jeżeli macie Megankę z silnikiem na pewno benzynowym, no to znajduje się na pewno tutaj. Także po kolei co i jak będę Wam tutaj pokazywał, tylko sobie ustawię kamerę. O! Żeby wymienić filtr powietrza, trzeba odkręcić dwie śrubki, tu i tu. Są to śrubki po prostu zwykłe na krzyżak. Niestety trochę niefortunne jest podejście, bo nie ma po prostu tu jak podejść żadnym śrubokrętem, także po prostu trzeba podejść jakimś krótkim bitem, żeby to w ogóle wykręcić tą puszkę i móc ją wyjąć. Tak więc ja podchodzę czymś takim, po prostu bit, śrubo, krzyżak i tym możemy sobie tutaj, o, jest, naprawdę jest to pomyślane niesamowicie i tym odkręcamy sobie tutaj te śrubki. Teraz poluzuję sobie tą prawą. A już poszło. Także no. O, idzie. One są wkręcone po prostu w tą plastikową obudowę. No, mówię, no dojście jest mistrzowskie.
Tutaj oczywiście mamy komputer, który nam i jego wiązkę kabli, która nam znakomicie tym przeszkadza. No ale samo zaparciem w końcu się udaje. Pod koniec można... O, dobra, ta strona. One są tak skonstruowane, te śrubki, że wam nie wypadną. O, udaje się już ręką. Jednak ludzkie palce to najlepsze narzędzie. Wykręcamy. Mówię, one są tak zrobione, że wam nie powinny wypaść. Eee, tutaj mamy tą wiązkę od komputera, tu mamy, prawda, ten, tą taką szufladę, którą teraz po odkręceniu musimy jeszcze odchylić i wtedy dopiero możemy ją, o, wyjąć. Także mamy filterek na wierzchu. Tutaj tak, takiego kształtu, to jest taki trapez, wygląda filtr do Meganki. Także wyjmujemy go sobie. O, ten jak widzimy ma już najlepszy czas za sobą. I zakładamy nowy filtr. Mam już pod ręką nowy filtr. Wyjmuję go z opakowania. Wkładamy najpierw go w tą kasetę, taką plastikową. O, widzicie? No i następnie wkładamy go tam w te czeluści. Na szczęście zostało to tak pomyślane, że mimo trudnego dostępu to jest to jakoś przewidziane. Trochę tu uważajcie na ten kable, tą wiązkę przy tym komputerze, bo ona skutecznie dosyć przeszkadza. Trzeba tu całość trochę odchylić.
O, tu jest taki, pod tą wiązką jest jeszcze taki plastik. Tutaj pod tą wiązką jest taki plastik, który jakby osłania, mocuje komputer, więc go trzeba jeszcze sobie odchylić i wtedy ładnie nam powinno wszystko wejść. Tak więc wiecie, przykręcamy już teraz te wkręty. No i to wszystko z wymiany filtra powietrza. Tak więc poza tym, że jest dosyć ciężkie dojście tutaj do tych e, dwóch śrubek, no to nie ma w tym jakiegoś nic trudnego, trzeba tylko mówię, uważać przy tych, przy tych kablach. Tutaj dosyć to wszystko jest odmierzone co do centymetra, no jak we wszystkich współczesnych samochodach wiadomo, oszczędności. Także ja przekręcam te dwie śrubki i przechodzimy do wymiany filtra kabinowego. No i przechodzimy do wymiany filtra kabinowego w Megane dwa. We wszystkich Megankach będzie tak samo. Filtr kabinowy znajduje się tutaj jakby za konsolą, za tym schowkiem. Żeby się do niego dobrać, no oficjalna wersja jest taka, że musimy zdemontować schowek, tutaj boczek, czyli jest ten włącznik do poduszki i w ogóle. Ja zawsze staram się to robić w wersję jakby uproszczoną, przyspieszoną. Mam nadzieję, że to będzie widać. Dzisiaj jest dosyć mocne słońce. Tu jest taka klapka. O, widzicie? I jakby za nią właśnie znajduje się kaseta naszego filtra. Także musimy zdemontować tą, tą klapkę. Ona jest na takie kołki. O. Tak więc o. Tu są kołeczki, zatrzaski, wszystko jest w ogóle, trzy rodzaje kołków. Tu jest taka kaseta. Chwytamy ją i musimy wyjąć tą kasetę. Za nią znajduje się właśnie nasz... Yy... O, może wam podświetlę. Będzie bardziej widać. O, widzicie, tu jest taka kaseta, tu jest kaseta naszego filtra kabinowego. My musimy ją yy, wyjąć. Yy, tam jest mało miejsca, ale to się da zrobić. Żeby wyciągnąć tą kasetę, musicie ją ścisnąć. Tam są takie skrzydełka, zaraz jak wyjmę, ja wam pokażę. Ona siedzi dosyć mocno, ma takie zaczaski, ale gdy mocno ściśniecie i pociągniecie, no to filtr wyjdzie. Oczywiście on wyjdzie razem z całym swoim syfem, który się znajduje razem przez chwilę, nie? O, proszę.
Proszę bardzo. Także zaraz pójdzie odkurzacz. O, to wyfiltrował filtr. To to on. Tu są jakby te takie łapki, które musimy, tu są zatrzaski, widzicie, z jednej i z drugiej strony. I te łapki jakby ściskamy, to ściskamy też te zatrzaski. On się na nich e, zaklikuje. No jak widzimy, no spełniał swoją rolę. No teraz muszę wziąć odkurzacz i to wszystko odkurzyć. No jest tego trochę. To wszystko zassał samochód. No gdyby nie było filtra, to wszystko by nam to poleciało do kabiny. Także ja odkurzam i za chwilę pokazuję Wam, jak montujemy filtr. Jak widzicie, odkurzyłem ładnie. Oj, było tam dużo liści. Tak więc składamy filtr. Filtr ma oczywiście zaznaczoną stronę, kierunek przepływu. Powietrze płynie nam od przodu samochodu zawsze do wnętrza, także montujemy go w ten sposób. Staramy się tak tam podejść, żeby go za bardzo nie powyginać oczywiście. On jest taki dosyć, widzicie, powinien być przynajmniej tutaj elastyczny. Powinien nam się troszkę układać, gdzieś nawet producent przewidział, że no włożenie tego będzie bardzo trudne. Także staramy sobie tutaj włożyć yy, ten filtr do naszego uchwytu. Nie jest to proste, ale, ale uda się, dlatego że my możemy ten filtr trochę tutaj do góry yy, wsunąć, żeby nim tam yy, wymanewrować. Tak tutaj będę Wam zasłaniał, tak za chwilę pokażę, jak już go wsuwam. Miejsca tam jest naprawdę mało. Jak zresztą w wielu samochodach jest słabo to przewidziane, ale widzicie, filtr już mi wchodzi. Trzeba go najpierw jakby włożyć za schowek i później próbować trafić. On już mi tam teraz wchodzi. Tam jeszcze są takie nawiewy, które tu przeszkadzają, prawda? No ale gdzieś już tutaj go mam. Także za chwilkę on już mi tam, mam nadzieję, że na tyle się nagnie, żeby, żeby wejść. Gdzie można go... A jeszcze mi nie weszła tak ta górna strona, dobrze? O, teraz. O, chyba. Także staram się pchnąć przede wszystkim górę, gdzieś tam włożyć rękę, tak żeby... O, też oczywiście patrzę, żeby on za bardzo się nie zmal... O, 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 widzicie? Nie wiem, czy to było widać, ale jak on już wszedł w swoją stronę, wierzcie mi, da się. I trzeba po prostu jakby rękę wsadzać na jego górę i od góry go tam popychać. Także on już tutaj wchodzi. No i teraz to już jest kwestia tylko jego wepchnięcia, żeby on się zakliknął. Po prostu się klika jak jest na bateryjki. Zakładamy tą osłonę nagrzewnicy w sumie, o tak można ją nazwać.
E, uważajcie, żeby ona weszła po prostu wszystkie swoje. Ona ma dużo tych różnych miejsc, zatrzasków, kołków. Dlatego, że jak będzie wypadać, to będzie bardzo niefajnie. No i mamy wymieniony filtr kabinowy. Słuchajcie, mamy zrobiony podstawowy serwis Meganki. Także wymieniłem w niej wszystkie filtry, wymieniłem w niej olej. Te podstawowe rzeczy są zrobione. Jeżeli się podobało, dajcie znać. Macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Polecam swój kanał. Na razie, cześć.